Podczas ostatniej wizyty w księgarni moją uwagę zwróciła bardzo ciekawa, ładna, rysunkowa okładka książki Samotność Janosika, czyli biografia Marka Perepeczki autorstwa Marka Szymańskiego. Wydawnictwo przesłało mi książkę do recenzji, więc z przyjemnością się za nią zabieram. Właściwie całe popołudnie dzisiaj niedzielne spędziłam na tej znakomitej lekturze. Pierwsze zaskoczenie to to, że Janosik pochodził z rodziny o kresowych korzeniach, z Wilna. Pochodził także z rodziny, która miała takie patriotyczne inklinacje. Była rodziną także szlachecką, która ubożała, jak często bywało w Polsce po powstaniu listopadowym. A nazwisko Perepeczko nadano jednemu właśnie z przodków Marka, jakby za karę, żeby jeszcze bardziej upokorzyć go za zryw powstańczy. Skąd się wzięła jego fantastyczna siła, krzepa i tężyzna fizyczna? No był chudym młodzieńcem, podługowaty, wysoki, wyrośnięty. Jak to się stało, że stał się synonimem atlety? Zobaczcie tutaj zdjęcie z Polą Raksą. Tu młody Daniel Olbrychski. Otóż jego ojciec, który był takim przedsiębiorcą, naprawiał windy, był bardzo dobrym fachowcem. Kiedy zobaczył, że syn właśnie jest taki troszkę nieporadny, ale też i w szkole niestety miał jakieś kłopoty czy też przykrości, zaprowadził go tutaj obok hali Mirowskiej była hala Gwardii, gdzie trenowano, gdzie trenowali bokserzy, gdzie odbywały się także pojedynki bokserskie. No i tam było coś na kształt siłowni. O, tutaj Janosik piękny ze swoją Maryną. Ewa Lemańska grała tę postać. No i on właśnie wtedy zaczął interesować się kulturystyką, uprawiał różne dziedziny sportu i koszykówkę, i jazdę na rowerze, i biegi. No i dzięki temu był taki proporcjonalny, nie był zbytnio taki toporny, tylko właśnie smukły, wysoki, o pięknej muskulaturze. Podobno kochały się w nim dziewczyny już od wczesnych lat, a kiedy pojawił się w szkole aktorskiej, to już w ogóle. No ale on zakochał się, wiecie w kim? W Agnieszce Perepeczko i był jej wierny. I był jej wierny. Podobno nie reagował na żadne zaczepki, czy też próby nawiązania bliższych damsko-męskich relacji, tylko właśnie Agnieszka. Czekajcie, pokażę wam jej zdjęcie, bo też w książce jest bardzo piękne zdjęcie i w ogóle cały rozdział poświęcony Agnieszce Perepeczko. No bardzo, bardzo tutaj rzeczywiście kawał roboty zrobił pan Marek Szymański, dokumentując, rozmawiając, o tu na rowerze bardzo lubił. Podobno kiedyś z Danielem Olbryskim pojechali z Warszawy rowerami nad morze, na Hel. Tutaj właśnie siłownia, taka jeszcze bardzo skromniutka, bo on sobie urządził pierwszą siłownię w piwnicy na ulicy Słonecznej. O, a to jest bardzo stare zdjęcie, zobaczcie, jest taki chudy, wyrośnięty w przykrótkich spodniach i takich sandałach. Nie było przecież wtedy w ogóle w czym chodzić. Gdzie ta Agnieszka mi się podziała?
Więc kawał roboty dokumentacyjnej zrobił pan Marek Szymański. Naprawdę jest za co go pochwalić, bo dotarł do zdjęć, które nie były publikowane, ale przede wszystkim bardzo gruntownie przepytał wszystkich tych, którzy żyją, a którzy mieli okazję współpracować z Markiem Perepeczko, czy po prostu znali go. Więc, o, tutaj jest ten piękny portret Agnieszki, zobaczcie, porywająca piękność. I też olśniła go swoją urodą, kiedy właśnie spotkali się przed egzaminami w szkole aktorskiej w Warszawie na Miodowej. Jest jeszcze takie jedno, no po prostu symboliczne, piękne zdjęcie z Janosika. Ono jest takie smutne, bo tam są dwa sznury przygotowane, by powiesić tych dwóch wspaniałych rozbójników. No i wiecie, jak to się skończyło. No ale pokażę wam je jednak. Pokażę, o tutaj ta właśnie przyjaźń opisana też Marka Perepeczki Daniela Olbrychskiego. Był potem dyrektorem teatru w Częstochowie. Zmarł tak nieoczekiwanie. Tu jeszcze patrzcie, jaki przystojniak. I szlachetny bardzo człowiek. Gdzie to zdjęcie, gdzie go wiesza? O, tu zobaczcie, no jakie to smutne. Ale patrzcie, jak on był zbudowany. No, sam się tak zbudował. I wyjątkowa rzadkość, naprawdę bardzo przyzwoity człowiek. No więc tak, samotność Janosika to takie niedzielne tutaj moje przyjemności. Czytam książkę i mam nadzieję spotkać się z autorem.